Siemanku, w dzisiejszym glitchu wam pokażę, jak zdobyć łatwego expa. Generalnie potrzebujecie do tego znajomego lub po prostu drugiego konta. Ja już tutaj drugim kontem też jestem. Wlatuję tu, oj, nie umiem, bo to na telefonie akurat jestem, więc mi jest trochę trudniej. Bierzecie sobie drugie konto lub tam jakby siebie. Zadajecie damage, no trochę mało. Dobra, to znowu trochę mało, ale widzę, że tu na drugim koncie nie mam żadnego leczenia takiego fajnego. Dobra, teraz mam. Leczę się potką na tym koncie. Na tym koncie teraz co... Oj, bo tu jest aimbot na tym koncie. Okej, bo tu jest w sensie na telefonie macie autostrzały. Obijam siebie, okej, oddalam. Teraz muszę siebie uleczyć na głównym koncie. No generalnie u was to będzie łatwiej, nie? Bo będziecie po prostu strzelać ze znajomym. Ja po prostu chcę wam pokazać, na jakiej zasadzie działa ten tryb. Kodzik do niego macie u góry. Jak widzicie, za samo leczenie już dostałem 2900 expa. No i jak widzicie, mam teraz 32 000 expa w pasku. Na tym koncie drugim też się trzeba uleczyć. Lub po prostu znajomy musi się uleczyć. No i generalnie za samo takie killowanie na sobie dostajecie expa. Jak on się uleczy, wasz znajomy, to wtedy tak, muszę obić siebie jeszcze raz. Uleczyć się jedną potką, bo jeszcze widzę, że mam leczenie na tym koncie. I na tym koncie też się muszę obić raz, dobra. Okej, teraz się leczę i teraz robię kill. Mam 32k expa. Tutaj obijam, likwiduję. I teraz za koniec rundy dostałem, uwaga, 22 000 expa. Także moi drodzy, jeśli spodobał się ten glitch, to wpadajcie na tą mapę. O wiadomo, że jak będziecie grali tutaj ze znajomymi, to będziecie szybciej to wbijać niż to, co ja teraz zrobiłem, bo to jest tylko takie przedstawienie z drugiego konta. Bo no jak sami widzicie, im więcej damage'a dostaniecie, tym więcej dostaniecie expa. Widzicie, teraz dostałem na przykład dostałem jakiegoś expa dodatkowego za po prostu spadnięcie lotnią, także mega spoko. No jeszcze raz się zlikwiduję, no ale za to akurat jest mało expa, jak po prostu zlikwidujecie. Chociaż nawet teraz dostałem dużo dosyć, kolejne 30 koła expa. No i w ten sposób możecie sobie farmić expa, bo za każdego fraga jest ponad 30 koła. No i widzicie, zrobiłem poziom 91. Także myślę, że spoko taki glitch. Glitch jak glitch w sumie. Możecie sobie nabijać tutaj, widzicie, teraz znowu dostałem za start rundy 1000 expa. Próbuję siebie zlikwidować, teraz pyk. Dostałem minus 100 i teraz zesprayuję siebie jeszcze raz. 4400 expa. Jeszcze powinienem za koniec rundy dostać coś. Pyk. Ok, runda się skończyła. A na moim pasku 50 koła expa do następnego poziomu. Także mimo wszystko jest to dobra mapka. Bo widzicie, teraz kolejne 3 koła, znowu wpada exp i tak dalej, i tak dalej. Teraz znowu 1700 expa. Widzicie, no łatwo się wbija tutaj level na tej mapie, moim zdaniem przynajmniej, nie wiem jak waszym. Kolejne 4K koła expa. Teraz za koniec rundy znowu dostanę raczej expa. Tak mi się wydaje.
Chociaż teraz akurat nie dostałem. No czasami to nie działa, czasami to działa, wiadomo, o co chodzi. Także co, ja dziękuję wam za dzisiejszy film. Mam nadzieję, że będziecie z niego korzystać i że łatwo wbijecie level. Może nie w tym sezonie, bo w tym akurat jest dosyć łatwo, ale na przykład w przyszłym sezonie, w którym na pewno będzie trudniej, bo będzie on dłuższy raczej niż ten, który trwa dosłownie chwilę, że tak powiem, bo miesiąc tylko. Cyk, kolejna likwidacja, kolejne 5 koła expa. No i co? Ja dziękuję wam za film, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano!